Siemaneczko, witajcie subskrybenci. Z pozostałymi, którzy nie subskrybują, się nie witam. Póki nie zaczniecie subskrybować, no to oglądajcie sobie dalej okradkiem. Dzisiaj zaczynamy w nowym odcinku montaż tylnych lamp. Pokażę Wam mniej więcej co i jak, jak to podłączymy. Troszkę lepiej niż, niż kiedyś. Będziemy podłączać też mikrostyk. To też Wam wszystko pokażę, więc zaczynamy. Już Wam pokazuję, co robimy. Tu mamy naszą lampeczkę. Zobaczcie, jaka jest różnica między naszą wtyczką z T pięć. Tu jest szeroka wtyczka, a w T sześć jeden mamy już wąską wtyczkę. Tu sześć pinów, tu sześć pinów. Z tej strony będzie przeciwmgielne, więc, więc podpinamy sześć na sześć. Z drugiej strony mamy tylko pięć pinów. W lampie mamy sześć, bo to wiadomo, jest uniwersalna lampa na Anglika i na Europę. Ale wiadomo, podłączymy tylko pięć. Także teraz już Wam mówię, jak robiłem ostatnio, jak robię teraz. W poprzednim gdzieś tutaj pokażę Wam odcinku. Ucinałem wtyczkę tutaj, ucinałem wtyczkę tutaj i łączyłem na konektorach męskich, żeńskich, ale później było dużo kombinacji, trzeba było to wszystko taśmą izolacyjną. Marudziliście mi w komentarzach, że, że fuszera, więc teraz zrobimy inaczej. Tej wtyczki nie obcinamy, ją zostawiamy. Filmik za chwilę sobie będę musiał iść obejrzeć, jakie kolory kabli są tutaj i tutaj, bo oczywiście nie mam nigdzie zapisane, mam w filmie, więc obejrzę sobie filmik, zrobię sobie karteczkę, pozaznaczam sobie wszystko i tak o, tej wtyczki nie ucinamy. Utnę wtyczkę tą i zostawimy te męskie tutaj wtyczki. Wepniemy je po prostu bezpośrednio tutaj, będzie łatwe w demontażu. Generalnie próbowałem już, już tutaj rozbebeszyć tą wtyczkę, żeby zostawić te oryginalne, ale wiadomo, one mają takie dwie zapadki w sobie i niestety każda próba demontażu, rozcinania wszystkiego, wyszarpywania, tutaj próbowałem te gumeczki też powyjmować, żeby się nie klinowało, ale wszystko się urywa, więc, więc lepiej po prostu szybciej sobie to obciąć. Yy, przyda Wam się praska, pokażę jaka. Taki zestaw prasek od razu jest, jest z tymi fajnymi właśnie yy, żeńskimi, męskimi, różne rodzaje. Od razu jest praska do kupienia z tymi wtyczkami, dam Wam link też do tej praski, ale to mówię, przejdziemy do tego za chwilę. Bierzemy się do roboty. Będziemy dzisiaj zbroić też tutaj ślizgi, zderzak założymy. No i przede wszystkim podłączymy ten mikrostyk. O, ty, majster, patrz.
No ja wiem.
Czyli ja nie oddałem tego.
Nie, nie, nie.
Pożyczyłem od mechanika ten tutaj kabel do przeciągania wiązki, ale w sumie nie będziemy go chyba dzisiaj używać. Pokażę Wam, jakie kable. Rozbierzemy pod sufitkę, ale do tego dojdziemy za chwilę, nie wszystko naraz. Zaczynamy. Tu jeszcze Wam pokażę ciekawostkę. Przed chwilą otworzyliśmy drzwi. Pierwszy raz chyba od, od ponad tygodnia i wszystko tutaj działa. A mianowicie woda tu się po prostu nazbierała w tej uszczelce. Jak otworzyliśmy drzwi, to dopiero wszystko wypłynęło, czyli nie wpływa sobie już woda tutaj tam do środka.
Tylko wszystko zbiera się tutaj między uszczelką a drzwiami. Dobrze, że to sobie tutaj pomalowaliśmy. To jest farba i to, co się tutaj, to brązowe, to jest kawałek uszczelki, bo na świeżym lakierze oczywiście zamknąłem niechcący. Więc tutaj działa, woda się tutaj już nie zbiera tam w tym, tym naszym zgnitym miejscu. Hamerajcik tam sobie wszedł w reakcję, a tutaj woda już nie ma jak wpłynąć, więc zbiera się tutaj na plastiku. Może jakby było więcej, to by się wam jeszcze na stopniu zebrało, ale nie było przez tydzień takich ulew. Więc no działa, no działa. Lepiej niż oryginał, jakby była normalna uszczelka, to by tam wam dalej woda wpływała, tak jak jest tutaj oklejone tym klejem do szyb. No to jest poprawiona fabryka, więc jak coś jest, jak coś działa, a jest głupie, to nie jest głupie. I przy okazji jeszcze wam pokażę paczkę. Przyszła przed chwilką, kurier nam podrzucił sześć dyszek. Zaraz otworzymy, pokażę wam, co jest w środku, coś bardzo ważnego. Lecimy. No i co, wbiliśmy na chatę, otworzymy szybko tą paczuchę, która przyszła. Już was daję na statyw. Mam nadzieję, że nie będzie strasznego echa tutaj w kuchni. Dobra, patrzymy. Lampa na razie idzie w odstawkę. Zaczniemy od tej paczuchy. Tutaj zajebisty nożyk z Action. Kto jeszcze nie widział odcinków z hitów narzędziowych z Action, to zapraszam tu do odcinka. czterdzieści parę tysięcy wyświetleń, więc myślę, że, że warto go obejrzeć. Na pewno znajdziecie coś ciekawego dla siebie. Otwieramy. Jak mówiłem, sześćdziesiąt złotych daliśmy z wysyłką, za pobraniem, więc jedna z tańszych rzeczy, a niezbędna. Zobaczcie, uwaga. Patrzcie, to jest takie cudo. To jest mocowanie zbiorniczka. Mocowanie zbiorniczka płynu chłodniczego. Musimy go dokręcić do, do, do naszego pasa przedniego, bo nie było przy nim, niestety. Czasami uda się kupić razem z tym. Tym razem akurat pas był bez tego. Numer Wam podaję siedem E zero sto dwadzieścia jeden czterysta dziewięć E. Tego E chyba na końcu nie musi być. Rocznik szesnasty, czyli z T sześć. Pasuje z T pięć jeden, T sześć, T sześć jeden, bo pas przedni jest taki sam, jak wymieniacie, więc, więc na tym będzie Wam się tutaj trzymał teraz zbiorniczek. Do tego przyjdziemy później, będziemy to przykręcać, żeby sobie zbiorniczek tam nie wisiał, żeby te przewody, wiecie, się nie wyginały, żeby nam króciec któryś nie pękł. Więc zabieramy się teraz za lampę. To co? Zabieramy się już do konkretów za naszą lampkę. Już Wam tłumaczę, co nam będzie potrzebne. Uwaga, uwaga, jedziemy troszkę w górę.
Dobra. A więc w czym rzecz? Rzecz w tym, że tu jest ta wąska wtyczka, a w T pięć mamy szeroką. Już Wam już nie będę przeciągał. Kładziemy sobie tutaj, żeby nie porysować lampy. Co musimy zrobić? Musimy obciąć te wszystkie wtyczki, czyli potrzebne nam będą nożyczki. Teraz co robimy kolejne? Kolejna rzecz to opalamy sobie wszystkie tutaj, chyba że macie ściągacz do izolacji. Ja tam wolę sobie to opalić w taki około centymetra. Każdy z kabelków. Potrzebujemy sobie zrobić też listę z mojego filmiku, który kolor kabla stąd, do którego koloru kabla wiązki w T pięć musimy pod-, podpiąć. Więc odpalamy już filmik, pokażę Wam też, który. Tu Wam najpierw wrzucę link do tego filmiku i już w niego wbijamy. No to co? Wbijamy, wchodzimy w YouTube'a, YouTube Studio, treści, bierzemy sobie wyświetl wszystko, szukamy filmu z początku roku, a dokładnie ze stycznia. Troszkę czy musimy przewinąć. O, tu macie te hity narzędziowe dla prawdziwego majsterkowicza. Widzicie, czterdzieści trzy tysiące wyświetleń, dwadzieścia dwie minutki możecie poświęcić. Tutaj pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, hity kempingowe z Action, też dużo bajerów można sobie do busa kupić, zrobić z niego takiego mini campervanka. A my wchodzimy w odcinek. Tutaj macie, jak bus pojechał do blacharza, jak wyglądał, jak wyglądała ruda. O, już wchodzimy, uwaga. Rozpiska pinów przednich lamp, a tutaj mamy rozpiska pinów tylnych lamp. Tu jeszcze macie odcinek z tymi kolorami. To jest, ten odcinek jest bardziej dla, ten o, bardziej dla posiadaczy T pięć Lift wzwyż, bo tutaj mamy tylko podane w tym odcinku, który pin jest od czego, ale nie ma tutaj kolorów. Kolory pinów znajdziecie w tym odcinku i też takie wstępne podłączenie mikrostyku, ale o tym będzie też w dzisiejszym odcinku, ale możecie sobie zobaczyć w tamtym, jeżeli tutaj nie zrozumieliście wszystkiego. Wchodzimy, patrzcie, cyk, odpalamy to.
Szukasz nowoczesnego smartfona w supercenie?
Reklamy pomijamy.
Znajdziesz go w Media Expert.
Nie pominiemy, bo nie mam tutaj premiuma.
Zdjęcia i filmy w mega jakości.
Proszę bardzo, pomiń.
Funkcje A I.
Siemano mordeczki. Przewiniemy troszeczkę mordeczki.
Myślę, że będzie to, bo tu są takie.
I zobaczcie, tutaj mamy pokazane te kolory, więc musicie sobie zrobić listę taką tych kolorów w lampie i w busie.
Gdzie mam palucha? Tym oto czarno-białym. Łączymy pomarańczowy w lewej lampie. Czarny z lampy T sześć jeden łączy się
Także to sobie musicie przestudiować.
zielono-czarny.
Nie będę wam tego tutaj na, na gotowca mówił. Ja już też musiałem obejrzeć swój odcinek, więc listę już mam, widzicie, gotową. Lampa tył, lewa. Tu mam opisane kolory lampy lewej, tu mam y, w aucie kolory. I co? Robimy tutaj konektorki. Takie tutaj w zestawie kupicie razem, razem z tymi, z tymi, z tą zaciskarką. Wam coś bardziej pokażę. O, widzicie, taka zaciskarka w zestawie z tym. Coś koło pięćdziesiąt złotych. Wrzucę wam tutaj link do Allegro. Na pewno wam wejdzie ze smartem, a jest naprawdę super. Mam też inną, ale z ciulata, a ta jest naprawdę mega. Wybieramy sobie tutaj stąd te oto cienkie męskie piny, konektorki. Tu macie takie standardowe też szerokie, więc żebyście się nie zapędzili, nie zamontowali tych, bo muszą być te cieńsze. No i co? Bierzemy naszą, naszą praskę. Tu już mamy wszystko odizolowane. Wkładamy tutaj, zobaczcie, w drugi, w drugi rząd. Lekko sobie zaciskamy. No i co? Tutaj najlepiej sobie jeszcze zgiąć to w pół. Widzicie? Jak nie widzicie, to wam przybliżę. O, jeszcze wam trochę przybliżę. No, zobaczcie, zaginam to jeszcze, jeszcze w pół. O, jest grubszy przewodzik. No i co? Najeżdżamy tutaj tak, żeby dojechać kawałek czarnym, żeby złapało trochę izolacji. Zaciskamy tym i teraz jeszcze zawsze poprawiam tutaj tą, tą część szerszą. O, tą tutaj. Poprawiam jeszcze tą zaciskarką na tym, na tym oto pierwszym ząbku, bo zaciskałem teraz na drugim, a zaciśniemy teraz o tu na tym dwa zero. I to zaciskamy tylko sam ten, sam ten początek, więc zobaczcie, wkładam, cyk. I zobaczcie, jak mi elegancko zacisnęło. Normalnie fabryka, patrzcie, nie ma opcji, żeby to wyrwać. I musimy tak zrobić wszystkie. To już was nie zanudzam. Włączymy może timelapsa i widzimy się za chwilę.
No i co? Zajęło mi to równe trzy minutki. Mamy wszystkie ładnie zaciśnięte. Mogłem też zostawić tutaj te niebieskie gumki. Trzeba by je było tak wydłubać najpierw i można je wtedy tutaj fajnie naciągnąć na to. Tak mam zrobione w drugiej lampie, ale tej zapomniałem, więc będziemy musieli to zaizolować sobie, ale to, to nie problem. Mam taką specjalną taśmę, więc izolujemy i sobie przy okazji już może w tym momencie ponaklejajmy różne kolory tasiemek, żebyśmy później mieli łatwo do, do zaznaczenia, w razie by, by trzeba było kiedyś odpiąć yy, lampę, wiadomo, gdzieś, nie wiem, wymienić albo gdzieś, no nieraz się zdarza. Przygotujcie sobie różne kolory taśm, tasiemek. Poprzyczepiajcie sobie tutaj tak mniej więcej kawałek od, od tego konektorka, żeby też nie nachodziło na, na niego. Także różne kolorki taśm. I tak samo sobie później już oznaczymy, jak będziemy mieli tą listę, to sobie poznaczamy tak samo na, już na samochodzie, na tamtej wtyczce. Tutaj mamy tą lewą lampę, więc tutaj będziemy wykorzystywali wszystkie sześć pinów. Tutaj czarnego może sobie z czarną okleimy. Tutaj. O, mówię, konfiguracja dowolna, jak sobie okleicie, byle po prostu drugi kolor przykleić na odpowiednim przewodzie już na samochodzie, w tamtej wtyczce. No, to wrócimy za chwilę. Ja sobie tu poprzyklejam jeszcze na spokojnie i działamy dalej zaraz. Zobaczcie, zrobiłem tutaj te, te końcówki taśmą samowulkanizującą. Wiadomo, można koszulkę termokurczliwą, a to wtedy możecie na przykład koszulki w różnych kolorach, to wtedy nie musicie nic już tutaj przyklejać. No ale będziecie musieli przykleić tak czy siak na wtyczce z te piątki, więc myślę, że, że takie rozwiązanie do zrobienia na jednej stronie, na drugiej i to po prostu wpinamy zaraz we wtyczkę, więc to już mamy gotowe. Idziemy już działać na dwór przy samochodzie. Widzimy się za chwilkę.
Dobra, wróciliśmy już, już do busa. Lampka już leży. Rozbieramy już przy okazji podsufitkę. Tamta część zdjęta. Będziemy musieli się wpiąć tutaj, tu gdzie była lampka. Tutaj do tych, do tej wtyczki, co wisi. Tej nie. Ta jakoś to chyba pamiętam jak działa inaczej, że tylko jak się otwiera klapę, a my głównie będziemy chcieli, że przy otwieraniu bocznych drzwi, przednich drzwi wtedy się zawsze zapala ta lampka, więc wtedy będzie zasilanie do naszego mikrostyku. Tu musimy rozebrać, żeby tędy tutaj przełożyć dwa kable. Tu musimy je puścić w tym peszlu i tutaj jeszcze przeciągnąć przez klapę i tutaj sobie je wypuścimy i na razie zostawimy. W sumie będzie można już to podpiąć, bo powinno to działać. Zaraz sprawdzimy napięcie tam w tej wtyczce. A teraz bierzemy się za tą lampkę. Tu jeszcze Wam pokażę taką ciekawostkę. Kto widział, kto nie widział. Zaraz Wam znajdę gdzieś tam, w którym odcinku była nasza lampka jakoś świeżo po zakupie. Ona tutaj była z defektem, z uszczerbkiem. Brakowało tutaj kawałka. Tu też był kawałek ukruszony. Zobaczcie, jak to wygląda teraz po naprawie. Jest tutaj dorobiony ten kawałek. On jest dorobiony już, już czarny. Nie pamiętam, jak to tam. Mam taki specjalny klej U V. Tutaj jeszcze trzeba by to jeszcze raz zapolerować, bo, bo widać teraz to przejście. No ale widzicie, cały ten kawałek tutaj dorobiony. Tutaj też. Tutaj mniej widać, bo tutaj był taki mniejszy uszczerbek. Brakowało w sumie, już nie pamiętam. Tu chyba tej samej końcówki tutaj. Więc widzicie, na to teraz na przykład będziemy też za jakiś czas, tylko musimy zamówić folię przyciemniającą, więc to wszystko sobie zakleimy jeszcze na mokro, taką lekko przyciemniającą i, i tyle. Więc widzicie, można sobie kupić jakąś gdzieś tam tańszą lampę, gdzieś tam z małym defektem. Jak na to przyjdzie folia, nie będzie śladu. A teraz wam pokażę, jak ją sobie tutaj już podłączam pod wiązkę. Wiązkę musimy sobie troszkę tutaj odizolować, tutaj tą taśmę fabryczną, gdzieś tak mniej więcej dotąd. Okleimy sobie tymi tasiemkami, co, co my mamy i, i zaraz wkładę Was na statyw i wracamy za chwilkę. Dobra, ściągamy troszkę tą, tą izolację tutaj. Delikatnie, żeby gdzieś tam nie poharatać tych naszych przewodów. Najlepiej to tak starać trafić się w pustą przestrzeń. Najlepiej tępym nożykiem, tępym ostrzem, bo po co gdzieś tam sobie uszkodzić oryginalną izolację. Tyle lat nam wytrzymała. O, cyk. Jeszcze. Zwykła taśma izolacyjna. Tu można generalnie by ją zacząć tutaj stąd rozwinąć całą, ale zostawimy. Co oryginalne, to, to oryginalne.
O. Jeszcze ciutkę. Dobra, myślę, że tyle wystarczy w zupełności. Dalej mamy fabryczną tą wiązkę. No i co? Ech, bierzemy się za odnalezienie tutaj masy. Muszę zobaczyć sobie na karteczce. Ale masa pewnie raczej będzie tym brązowym przewodem, ale to za chwilę dam wam znać. Też macie to w tym filmiku, co przed chwilą pokazywałem wam. Tam jest zaznaczone, w który, bo będziemy musieli sobie tutaj, nie będziemy go przecinać, po prostu zdejmiemy izolację i tutaj będziemy przyczepiać nasz, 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 naszą centralkę od czujników parkowania. Dobra, poglądałem trochę starych filmików. Już wiem, jak, jak podłączyć tutaj tą centralkę od czujników parkowania. Tutaj mamy plus minus. Tutaj jest opisany e, power. Widać od środka. No i co? Masa. Masę sobie bierzemy wszystko stąd, z tej wtyczki, z lewej lampy. Brązowy masa, yy, czarno-zielony jest naszym plusem. Nie będę tych przewodów przecinał i tutaj, nie wiem, łączył kostką wago czy czymkolwiek. Jest prawdziwy, oryginalny przewód, więc go zostawiam. Tu go tylko sobie odizoluję normalnie palnikiem i zaraz wam pokażę, przepuścimy przez środek sobie przewód, owiniemy fajnie i zostawimy tak jak jest, zaizolu-, zaizolujemy i tak będzie moim zdaniem najsolidniej, bez lutowania, bez kombinowania. Nie będziemy przecinać oryginalnej wiązki, łączyć wago, tylko zrobimy tak po mojemu. No i dobra, bierzemy sobie palnik, przewód masowy nasz. Palnik odmawia posłuszeństwa, widzę. Cholera. Jak jest potrzebny, to go... O, dobra, to opalimy najpierw ten drugi. Zobaczcie, cyk. Zrywamy sobie fajnie izolację. Cyk, tutaj tak samo. Kurde mole.
<laughs> Można sobie klikać i klikać i klikać i klikać. Nie wiem, albo się gaz skończył, albo... O, patrzcie, już chyba nie ma, nie ma gazu, chociaż na kawałek. Nic, idę naładować. Dobra, wróciłem. Musiałem jednak nabić trochę gazu, ale i tak już ten palnik na wykończeniu. Cyk. Mamy już odizolowane częściowo. Też resztę już sobie tutaj po prostu urwiemy. Tutaj tak samo. Cyk. Możemy obciąć to nożyczkami. Ten nadmiar. Cyk. Tu to samo z tej strony. Tak samo teraz musimy odizolować tutaj te dwa przewody z tej centralki naszej. O, z tej. Więc tylko dalej.
Walka z wiatrakami.
Walka nierówna. Można jeszcze trochę zerwać więcej tej izolacji. Tu też trochę za mało. No i dobra, tyle nam wystarczy w zupełności. Teraz zobaczcie, pokażę Wam triczek. Żeby nie przerywać tego przewodu, weźmiemy sobie, patrzcie, na samym środeczku, zrobimy sobie miejsce na nasz, na nasz ten przewód, który tutaj przełożymy. Tak zrobimy w miarę, żeby był sam środeczek. O, cyk. To była nasza masa, czyli czarny przewód. Przekładamy sobie fajnie teraz przez środek. Proszę. Owijamy sobie tutaj Kilka razy. Tak samo z plusowym. Robimy sobie po środku miejsce. Przekładamy tutaj nasz, nasz przewodzik plusowy. Cyk, przez środek. Owiniemy ładnie dookoła. Teraz wlecimy w to taśmą butylową. Taki kawałeczek. Ona od temperatury sama się zwulkanizuje. I mamy zrobione bez lutowania, kombinowania. Tutaj druga strona tak samo. Proszę bardzo. Estetycznie to zostaje później pod zderzakiem, więc to schowamy sobie pod zderzak, żeby tam woda się nie, nie zbierała. Na razie to będziemy sobie chować do, do samochodu, bo jeszcze musimy zamontować gniazda. A mianowicie już Wam pokazuję, gdzie one są. Te gniazda musimy je tutaj przymatowić. Tak samo przymatowić na zderzaku, otłuścić i wkleić na klej epoksydowy dwuskładnikowy. Stare gniazda musimy zerwać, bo nie będą pasować, nie będą nam się trzymać czujniki w tych tutaj specjalnych klikach. A też nie możemy przykleić na te tutaj, co są w zestawie, bo one są nic nie warte. Latem czy tam gdzieś nabiorą temperatury, to się naprawdę wszystko odkleja, więc to nie tym sposobem. Musimy to zrobić porządnie, raz a porządnie. Więc to tutaj jeszcze tylko pokażę ten, ten głośnik z tej naszej centralki. Głośnik sobie puszczamy gdzieś tam do kabiny, a tutaj przez tą uszczelkę przepuszczamy sobie od tej strony, od nadkola. Nadkole jeszcze tam mamy na razie zabudowane, zaraz ściągniemy i tutaj tędy dołem wyprowadzimy sobie nasz głośnikowy o przewód. Tutaj wyjdzie, patrzcie, tu też już coś kombinowane chyba.
Nie jest to chyba fabryka. Więc tędy tutaj wyjdziemy od środka tym przewodem i też go sobie tutaj wypuścimy do tej centralki. Monitor, czyli jego podłączamy tutaj. O, proszę bardzo, cyk. Więc pamiętajcie, tutaj tędy go sobie prze-, przeciągniemy i wyciągniemy z tej strony. A w kabinie, gdzie chcecie, możecie sobie go tam, tak żebyście słyszeli czujniki przy cofaniu. Na razie to odpinam, otworzę później ten, ten, ten boczek z tych spinek i będziemy to montować. Ja to chowam na razie do środka, w razie by padało. No i co, zabieramy się za podłączanie już naszej lampy.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.